W Glinach Małych w gminie Borowa zakończył się remont drogi powiatowej numer tysiąc sto czterdzieści siedem Gliny Wielkie Gawłuszowice. Korzystający z niej mieszkańcy powiatu cieszą się z wykonanego remontu nawierzchni i nowych poboczy. Za nieco ponad sześćset pięćdziesiąt tysięcy złotych pochodzących z budżetu powiatu na odcinku dwa tysiące trzysta metrów wykonane zostały prace polegające na ułożeniu warstwy wyrównawczej i ścieralnej oraz wykonane zostały pobocza. Droga nie była remontowana od wielu lat. Jej stan pogorszył się drastycznie w czasie budowy przeprawy mostowej na Wiśle w rejonie Połańca. O braku możliwości wykonania tej inwestycji mimo nacisków lokalnej społeczności mówili podczas uroczystości ponownego oddania do użytku tej drogi między innymi poprzedni gospodarze powiatu Andrzej Chrabąszcz i Zbigniew Tymuła.
To długie oczekiwanie, które trwało kilka lat, różne zawirowania. Nie wracamy do tego, co było podłożem. Ważne, że pewna konsekwencja działań doprowadziła do postawienia kropki nad i. A ta kropka nad i to jest ta piękna droga. Miałem okazję dzisiaj po raz pierwszy przejechać nowym samochodem. No płynie się po tej drodze, więc ta droga, że tak powiem, należała się mieszkańcom za długie czekanie, za te mm, oczekiwanie.
Szanowni Państwo, zaraz po zakończeniu inwestycji marszałkowskiej, wojewódzkiej, budowa tego pięknego obiektu mostowego, ja jako starosta przystąpiłem, myślę, to mieszkańcy o tym wiedzą, ale poprzez media, niech jeszcze cały powiat wie, przystąpiłem do realizacji najważniejszego odcinka, odcinka, który był praktycznie rozjechany przez całą wioskę. Nie wiem, czy też firma Drokam robiła, prawdopodobnie chyba tak. Zrobiliśmy chodnik, przygotowaliśmy podłoże pod wykonanie dzisiejszej inwestycji.
Ten problem zaczął się już paręnaście lat temu przy budowie obwodnicy wschodniej, przy budowie mostu i wtedy już ten problem wystąpił, jeżeli chodzi o niszczenie tej drogi. Jako samorząd województwa i zarząd dróg wojewódzkich wiele tutaj czynności i działań podejmował, ażeby podpisać porozumienie z tymi, którzy budowali obwodnicę Mielca i most, jeżeli chodzi o szkody po, te, powykonawcze, które zaistnia, zaistniały przy budowie mostu tutaj i drogi. Tutaj na interwencję pana byłego starosty, pana Chrabąszcza, wówczas takie porozumienie zostało podpisane. Konsekwencja tego była taka, że parę było spotkań w sądzie na ten temat, no i ten rezultat był taki, że zakończyło się to niczym. No ale dzisiaj jesteśmy w tym miejscu.
Starosta przekazuje tutaj drogę do użytkowania mieszkańcom. Myślę, że ja zawsze to określam w ten sposób, że w danym momencie było to możliwe do zrobienia i przyszła ta chwila, że to, co było niegdyś zamierzone, zostało dzisiaj wykonane, bo czasami niektórzy mówią, a myśmy to czy tamto zrobili, ale mówię, przychodzi taka chwila, że jest ta inwestycja czy jakaś inna rzecz do załatwienia, do zrobienia, do wykonania, bo takie okoliczności się stworzyły.
Obecny starosta mielecki Stanisław Lonczak obiecał mieszkańcom gminy Borowa realizację tej inwestycji w dwa tysiące dwudziestym roku. Wykonywałem jedynie swoje obowiązki, powiedział Stanisław Lonczak. Cieszę się, że droga, która teraz wygląda jak nowa, przez długie lata służyć będzie nie tylko okolicznym mieszkańcom, dodał starosta.
No, wykonywałem swoje obowiązki jako starosty. Wiem, że ten temat już się ciągnie, powiedzmy dwie kadencje samorządu, to jest trzecia kadencja samorządu. Była delegacja w tamtym roku tutaj z Glin Małych, tak? I pan był z tą delegacją. No, były różne, różne telefony, prośby, żeby to zrealizować. Więc w końcu no, uznałem, że, że przyszła pora, żeby zrealizować to, o co się upominali mieszkańcy tutaj Glin Małych. I niejako zrealizować też no, te obie, obiecanki jakby, czy, czy przyrzeczenia moich poprzedników. Tam była też próba jakoś, z tego co wiem, nawet sądownie egzekucji od firmy, która tą drogę zniszczyła, no ale jakoś nie udało się tego wyegzekwować. W związku z tym no, podjąłem decyzję, żeby ewentualnie wykonać tą nakładkę. No, cieszę się, bo, bo myślę, że, że jest to zrobione tak, jak było zakładane, w dobrym standardzie, pobocza utwardzone dobrze, także myślę, że mieszkańcy i wszyscy, którzy tu będą korzystać z tej drogi, e, będą mieli dobry komfort i bezpieczeństwo, poruszając się po tej drodze.
Wykonawcą remontu był Powiatowy Zarząd Dróg w Mielcu.